Dzień dobry. Dzisiaj witam w teatrzyku. Nie wiem, czy tak było, ale mogło tak być. Tak sobie to wyobrażam na podstawie własnej wiedzy o życiu. A więc uwaga. Najpierw kurtyna, a potem będą różne postacie, dwie tylko, z objaśnieniami, czyli dydaskaliami. O, uwaga. Kurtyna. Witajcie. Kurtynę odkładam. Otóż przychodzi pan do pana. Przychodzi taki pan, mój ulubiony totalniak, i mówi: hej, hej, pajacu! Tak, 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 jestem, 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 jestem. Pajacu? Wiesz, od kogo przychodzę? A tak, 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 wiem, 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 wiem. No właśnie. Więc przychodzę na rewizję, bo jestem rewizorem w imieniu nadrządu. A tak, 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 nadrządu. Ja wiem, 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 tak, nadrządu. Co tam u was? A tak, tak, właśnie wszystkim kazaliśmy nosić maseczki znowu i będą mandaty. Już policja atakuje złych ludzi bez maseczek w metrze w Warszawie i w innych miejscach, tak? A co mamy jeszcze wprowadzić nakaz chodzenia na czworakach? A możecie, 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 to dobrze zrobi. No, ludzie muszą się bać. To dobrze, to będą chodzić na czworakach, a to dopiero od września. Dobra, nie pali się. Mogą chodzić na czworakach od września. A no to chyba dobrze. Tak, to już chyba wszystko. No nie, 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 to nie wystarczy, mój drogi kolego. Ani chodzenie na czworakach, ani maseczki nas nie zaspokoją. A dlaczego? Wszyscy tak robią. W innych krajach tak samo robią. No to do nich przychodzą moi koledzy od najwyższej władzy i mówią to samo. Spokojnie, zobaczysz, kolego, wszędzie będzie tak samo. To co mamy robić? No lockdownu nie możemy wprowadzić przecież. A nie możecie? Nie możecie? No bo już nas nie stać, no bo już pieniądze się nie drukują. No właśnie, pieniądze się nie drukują, kochany. Nie możemy drukować pieniędzy, bo będą pękały bańki spekulacyjne i się zrobi urealnienie cen i będzie deflacja i ceny mieszkań spadną na świecie i różne inne rzeczy spadną. To dla nas jest niekorzystna sytuacja. Tak, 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 tak. No właśnie. Więc już nie możemy drukować pieniędzy i dlatego musimy zrobić to, co nam zrobiliście już na wiosnę, czyli zatrzymać produkcję Zatrzymać podaż usług. Tak. Ale nie, proszę pana, panie szefie, no nie. No słuchaj mnie uważnie. Zatrzymać podaż dóbr i usług, żeby ceny rosły, żeby nie było deflacji. Bo deflacja to śmierć. Śmierć. Tak, śmierć. No dobrze. To co? Robicie tak? Ale no nie bardzo się da. A co w zamian, na co możemy liczyć? No ja bym chciał, miał jeszcze parę planów w życiu. Kolego, już bardzo dużo dostaliście. Ty i twój nadzorca, minister zdrowia. To były duże kwoty. No to duże były, no ale też duża odpowiedzialność, no. To już więcej nie dostaniecie. No to co dostaniemy? Nic nie dostaniecie, po prostu. Jak będziecie tutaj stawać okoniem albo kłaść rejtanem, to my wam powyciągamy te wszystkie pieniążki, któreśmy wam zapłacili i co wyście je zdefraudowali, i prasa będzie o was dużo pisała i w mediach będzie pewno, że jesteście złodziejami. Złodziejami, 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 nie chcemy być złodziejami. Ale jesteście. I wtedy odejdziecie, a zastąpi was totalna opozycja. <laughs> I zrobi to, co my każemy. No to dobra już, no to tak, co mamy zrobić? No macie zrobić lockdown. Maseczki tak, chodzenie na czworakach tak, ale ma być lockdown gospodarki. Mają być zamknięte fabryki, biura, szpitale, szkoły. Wszystko ma być zamknięte. Ale będą ludzie umierali, jak już umierają z tego powodu, że nie ma szpitali. Przecież nie na COVID umarli. Ale kolego pajacu, no muszą umierać. Wszyscy umrzemy. No, może ja nie tak szybko. Ja już mam drugie serce od ofiary wypadku. To ja też chcę drugie serce. Poczekaj, poczekaj. Dostaniesz drugie serce, jak będzie na to pora. Teraz załatw sprawę. No i tak prawdopodobnie ta rozmowa się toczy. Może niedokładnie, ale myślę, że bardzo zbliżony jest kształt rozmów nadzorców Unii Europejskiej i poszczególnych jej państw, także państw innych kontynentów, z premierami, prezydentami. Och, spadł ten totalniak z hałasem. To taka antycypacja, ale to jeszcze nie dzisiaj i nie jutro. Otóż takie rozmowy są. Ta rozmowa trwa i wielki lockdown generalny się zbliża wielkimi krokami.
W Niemczech się mówi o przełomie sierpnia i września. Się mówi, tak poważnie się mówi o tym. No to niech się mówi też w Polsce. Kto naiwny, kto łatwowierny, niech liczy na to, że nikt się nie znajdzie w Polsce, kto nam zamknie gospodarkę. Ale ja bym nie był łatwowierny i naiwny. Aha, no i właśnie proszę spojrzeć na mój list otwarty, który jest w poprzednich nagraniach wyszczególniony także w komentarzach. Jest link i będzie link w komentarzu do tego nagrania. Link do listu otwartego, który domaga się od rządu, ażeby, od prawdziwego rządu, czyli od panów Kaczyńskiego i Morawieckiego, aby nie wprowadzali drugiego lockdownu. List otwarty ma jakiś sens, jeżeli będzie okazją do samoorganizacji jednostek, związków, różnych grup interesu. To naprawdę może mieć sens. Spróbujmy. Dziękuję bardzo.